Cześć, z tej strony ja. Będziemy sobie jeździć dzisiaj M3A1 Stuartem. No i od razu zacząłem z grubej rury, sobie poleciałem troszkę. W każdym razie co do naszego Stuarcika. Jest to maszyna, która jest oczywiście lajcikiem, więc jest szybka, ale na samym początku bez upgrade'ów, ze słabym kierowcą, na większych prędkościach praktycznie jest niesterowny. Jeśli będziemy chcieli precyzyjnie zakręcić, możemy o tym zapomnieć. Po prostu nasz czołg robi wszystko, tylko nie to, <laughs> czego byśmy od niego chcieli. Dlatego w prowadzeniu na pewno jest on bardzo, bardzo trudny. Dopiero po zrobieniu upgrade'ów, po zrobieniu kierowcy zaczyna być możliwa tutaj szybka jazda i skręcanie właśnie tak jak chcemy. Chociaż no, ogólnie wszystkie czołgi, które są szybkie, są dosyć trudne w prowadzeniu. To jacyś panowie są. Gdzieś w tych lasach się pochowali. Dobra, podjedziemy troszkę. Jak grać tym czołgiem? Przede wszystkim no, trzeba wykorzystywać tą prędkość. Tutaj działko jest takie same jak M2, M3, pociski te same, znaczy się, dlatego no, to jest dobra amunicja już ta upgrade'owana. Na te wszystkie niemieckie czołgi, co tutaj mamy, wystarcza. Zwłaszcza jeśli podjedziemy troszkę bliżej. A sam Stuart nie jest tak potężnie opancerzony jak M3, ale jak na light tanka jest również bardzo, ale to bardzo ładnie opancerzony. Jeśli będziecie wyjeżdżać tutaj i kątować się leciutko, będziecie w stanie bardzo dużo, bardzo dużo przyjąć pocisków na maskę i to przeżyć. No, tam już coś pluje, jest. Oczywiście niemieckie czołgi standardowo staramy się strzelać no w większości no tutaj w koło, no w koło nie strzelamy, ciutkę wyżej, to jest optymalnie, te pociski tam wtedy ładnie do środka tutaj wpadają. O, takie karabinki, jakie mają tutaj te wersje C, jesteśmy w większości na nie na ich ostrzał odporni. Troszkę mu jeszcze, widzicie, ja stoję pod ładnym kątem i on dlatego niewiele tutaj może zrobić, jeśli będzie strzelał w dół. Dobra. Troszkę ich tu sporo jest. A teraz się już lekko przerzedziło. Dobra. Jedziemy dalej. Ten czołg oczywiście powinien prowadzić natarcia, powinien robić rozpoznanie, bo do tego został stworzony. Tutaj on ma ten karabinek. Jak jestem na boku, to od czasu do czasu sobie z niego postrzelam. Może jakiś tam mega, mega wielki efekt nie jest. Widzę, że mi kurczę ping skacze.
Lekko zaczęło przycinać. Nie wiem, kurczę, czym jest to spowodowane, te takie przycinki, ale widziałem, że u innych youtuberów też one są. Są one lekko denerwujące, ale no co począć. Coś gdzieś tutaj jest. Jakaś kreseczka mi się na mapie pojawiła, więc jakiś czołg tutaj pomyka. O jest, to już ktoś go rozwalił. Oczywiście, jeśli chodzi o obniżanie działa w dół, nie jest tutaj jakaś mega rewelacja, ale tragedii też nie ma, raczej tak wystarczająco jest to w większości wypadków. No przede wszystkim dobre jest to, że czołg dosyć szybko wraca tą wieżyczkę i sam również ma dosyć ładny i zwrotny model prowadzenia. No jak to zresztą light tanki, no ciężko, żeby light tank był tak ociężały jak heavy. Chociaż pewnie jakieś wyjątki się tutaj nam przytrafią. O, tutaj jest koleś. Zobaczcie, co jest jeszcze super w tym czołgu. On wygląda, jakby miał stabilizację działa. Zobaczcie, jedziemy. My cały czas jedziemy. Spójrzcie, jak lufa długa. Weźcie sobie, włączcie jakiś inny czołg i zobaczcie, jak u niego lufa lata. Przypominam, że gramy light tankiem, czyli czołgiem, który zazwyczaj zasuwa z dużymi naprawdę prędkościami. A tutaj zobaczcie, te działko praktycznie stoi w miejscu. Tutaj można z powodzeniem strzelać w jeździe. Zobaczcie, jakie to są, nawet jeśli są jakieś drgania, jakie to są płynne ruchy na większych górkach. Zobaczcie, to działko naprawdę wygląda, jakby miało stabilizator i można nim, tak jak w World of Tanks, strzelać w jeździe. Ja tutaj kilka razy po prostu, zobaczcie, teraz jadę, oczywiście jak stajemy, to wtedy, ale nawet nie ma tutaj jakiegoś wielkiego ruchu działa, tak jak to jest na przykład w Tygrysie, jak on się zatrzyma, to to działo po prostu chybocze w górę i w dół i trzeba poczekać 2 sekundy, zanim ono się ustabilizuje. Tutaj nie ma takiego problemu. Zobaczcie, teraz stajemy i stoi. Oczywiście jak są duże górki, duża prędkość, no teraz cały czas pod górkę wjeżdżam, to nie ma jakiejś mega rewelacji. Daleko, daleko. Czym dalej jest oczywiście czołg, tym dla nas gorzej. Zobaczcie, teraz zahamowałem, no jest ten ruch, ale znacznie, znacznie mniejszy niż u Tygryska. No i przede wszystkim właśnie jak nie hamujemy, to tym działkiem można sobie, o proszę, na spokojnie zrobić przymiarkę.
Fajnie, fajnie, że to działa tak szybko, właśnie łapie od razu ten kąt, jaki my chcemy. No i przede wszystkim zobaczcie, jak to się szybko przeładowuje. To jest niewątpliwy plus takiej armaty. Gościu był nieźle skontowany. Dobra. No widzieliście, tutaj działo w ogóle nie drgnęło podczas tej malutkiej podróży. O, ktoś nas naparza. Z tamtej strony musimy zmienić szybko, bo zaraz nas rozwalą. Tutaj jest takie małe zagłębienie terenu, które trzeba wykorzystać. Zrobimy małą zasłonę ogniową sobie. Do tego należy wykorzystywać te karabiny często. Zobaczcie, teraz nic nie widać przez ten dym. Tam ktoś naparza. No dobra. Może nas nie rozwali. Spróbujemy tutaj okrążyć z prawej strony te czołgi i je zniszczyć. No właśnie, on stamtąd wali. To może być jakiś... Zaraz zobaczymy, co to jest. Nie, to też jest jakaś C. Dobra, trochę go postraszymy, żeby spadał stąd. Może się uda rozwalić. Uciekaj, chłopie. No, dobra. Dobra, i teraz nam nie będzie tutaj przeszkadzał. Zobaczcie, gości w ogóle nie wiedzą, że tutaj nadjeżdżamy. Większość ludzi patrzy gdzieś tam tylko przed siebie. I zobaczcie, widzieliście? W czasie jazdy elegancko oddany strzał i po problemie. Tutaj będę na boku, znowu. Już tutaj nas chyba strzelał. Może tamten koleś wrócił. Zobaczcie. Znowu w trakcie jazdy oddany strzał i do widzenia. Z tyłu coś jest, ktoś nam rozwalił silnik. Tam jest koleś. Dobra, szybko się obracamy. Zobaczcie, jaki to jest twardy czołg. W ogóle te Amerykany, no nie da się ukryć, że to jest najtwardsza nacja. Nawet ruskie wysiadają. Niestety właśnie teraz depresacja działa, daje znać o sobie. Zobaczcie, nie mogę go już niżej obniżyć. Oczywiście ten koleś to nie jest martwy, ale zobaczcie, jakbym chciał go rozwalić, wszystko pójdzie, a to no nie jesteśmy na jakiejś mega depresji terenu, żeby coś takiego się działo. O, dobra, zobaczmy. Ktoś tam naparza. Dobra, kierowcę już mu zdjęło, więc się troszkę uspokoi. Silnik działa, jedziemy do tych jegomości, tam jest chyba dwóch. O, tu jest koleś. O, dostał w boczek i przeżył.
Tak więc czołg no, bardzo przyjemny w prowadzeniu. Tutaj podejrzewam, że Amerykanie dostaną nerfy, albo po prostu będą ich czołgi wyżej losować, albo niemieckie czy ruskie niektóre pójdą niżej, żeby ta dysproporcja, jaka teraz jest, że wielu graczy sobie nie radzi, była mniejsza. I podejrzewam, że stanie to się dosyć szybko, no bo Niemcy większość gier swoich przegrywają. No i co za tym idzie, dużo osób przestanie grać Niemcami i Amerykanie i Ruscy nie będą mieli z kim grać. O, jak się wystawił. Pięknie. Dobra. Dlatego, no cóż, trzeba tutaj troszkę to ponaprawiać, bo standardowo przy nowej nacji balans się rozwalił. To jeszcze Gage nie ma żadnego doświadczenia w robieniu dobrego balansu, a przynajmniej zbyt krótkie, ale z biegiem czasu to się pewnie będzie zmieniać. Sama amunicja oczywiście tej pierwszej w ogóle nie ma co używać, jak tylko odblokujecie drugą, to tylko jej się trzymajcie. No tutaj jest dosyć prosto na tym początku z wyborem amunicji. U Niemców na przykład jest zupełnie inaczej. Będę niedługo jeszcze pokazywał te czołgi nowe J, Mardera, całą masę tych nowych czołgów i będę mówił właśnie czym i jak niszczyć amerykańskie i rosyjskie siły. A jest na to metoda i mają Niemcy ku temu odpowiedni sprzęt. Więc jeśli macie problemy, to czekajcie do następnych odcinków. Może nawet jutro mi się coś uda nagrać właśnie z tych pierwszych tierów, żeby nie było takiego problemu, jaki jest teraz dla wielu graczy. No i takie, co ten koleś wyprawia, otwieracze do konserw właśnie niemieckie będę pokazywał, będę mówił czym co rozwalać, jaka amunicja, jakie pociski. Właściwie już teraz wam mogę powiedzieć, że na tej pierwszych jotkach na przykład amunicja podkalibrowa jest beznadziejna na amerykańskie czołgi. Lepiej brać tą przedostatnią amunicję przeciwpancerną. Ona potrafi nawet zniszczyć te czołgi amerykańskie na strzał, bo kilka razy mi się tak zdarzyło. Tymczasem ta podkalibrowa niby w statystykach wygląda, że jest lepsza, ale to guzik prawda. Ona bardzo często nie jest w stanie przebić tych różnych pancerzy, po prostu rykoszetuje i dlatego w ogóle jej nie polecam, bo na nic się po prostu nie przyda. Nie na te czołgi, przeciwko którym się gra w każdym razie. Dlatego unikajcie jej, jeśli cały czas nie strzelacie i nic wam nie idzie, to właśnie dlatego zmieńcie sobie na tą przeciwpancerną przedostatnią i zobaczycie, że efekt będzie o wiele, o wiele lepszy.
Ale tak jak mówię, to wszystko będę mówił już przy omawianiu tych czołgów. No właśnie, jak takie grubaski tutaj rozwalać. Oczywiście już zrobiłem te dwie nowe dwójki, co są. Albo nie, jeszcze Stuart mi został, ale chyba po tej bitwie już go zrobię. Bo tutaj wyszła ładna sieka, więc powinno dać radę. I będę też właśnie pokazywał te wszystkie amerykańskie czołgi. Jeszcze tego Jeepka, czy Jeepka już pokazywałem, nawet nie wiem. A będę musiał zerknąć. W każdym razie jak nie pokazywałem, to też pokażę. Tak, żeby wszystko grało. Tego Stuarta wcześniej, co był, nie będę pokazywał, bo to jedno i to samo. Niczym się one nie różnią oczywiście, dlatego pokazuję tego następnego. I to oczywiście tyczy się tych dwóch. Jak widzicie, czołg bardzo dobry. Głównie dzięki temu, że ma świetne działo, świetne pociski i bardzo dobry pancerz, jest szybki, zwrotny, no prawie bez wad. Prawie bez wad maszyna, dlatego można nią śmiało grać. No właśnie, odblokowałem teraz tego M4A1, to też będę pokazywał. Podejrzewam, że Amerykanie czym wyżej, tym będą już lepiej zbalansowani, po prostu lepsze maszyny niemieckie i rosyjskie są już w grze. No oni teraz grają głównie przeciwko Niemcom, więc Niemcy się liczą. A niedługo, kurczę, trafią pewnie na już pierwsze czołgi z potężnymi niemieckimi działami i się skończy zabawa. No już tutaj wszystko na fulla mam. Dobra, moi drodzy, to by było na tyle, jeśli chodzi o pierwsze tiery amerykańskie. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, hej!